Cześć, witam Was w drugim odcinku z serii Wykonujemy misje osobiste w grze World of Tanks. Od ostatniego odcinka z misjami udało mi się ukończyć tą trzecią pechową misję. Zniszczyć dwa przynajmniej czołgi i wygrać bitwę. Mówiłem w odcinku o tym, mówiłem w odcinku o jak grałem w World of Tanks, nie wykonując misji osobistych. Mówiłem o tym, że udało mi się wykonać tą misję, a teraz to właśnie wam pokazuję. Teraz mam następną misję na niszczyciele czołgów, która po prostu tak zniszcz wrogi pojazd, nie będąc w tym momencie przez nikogo wykrytym. Trochę trudne, ponieważ trzeba się trochę kampić, a no po prostu, żeby nikt cię nie wykrył, to trochę naprawdę trzeba stanąć w dobrym miejscu. I warunki poboczne: użyj siatki maskującej jako wyposażenia. Mam siatkę maskującą, ale niestety ja mam na tym E25 mam całe tutaj wyposażenie już mam zawalone jakby. Dlatego nie użyję siatki maskującej, trochę szkoda, bo mam mało pieniędzy, ale gramy bitwę i zobaczymy, czy uda mi się w tej bitwie coś zdziałać. W sumie tak się teraz zastanowiłem, że mógłbym przełożyć siatkę maskującą z Firefly'a do jakiegoś na przykład Stuga albo Hellcata, no i na tym wykonać tą misję, ale na E25 będzie mi łatwiej. Piaszczysta rzeka. Cieszy mnie, że mam akurat taką mapkę, ale nie cieszy mnie to, że nie ma bitwy spotkaniowej. Znaczy nie spotkaniowej, tylko że my mamy, że my bronimy bazy. Że o właśnie, szturm. Właśnie chciałem wam w tym odcinku też pokazać, jak gram artylerią, ale niestety sprzedałem moją artylerię trzeciego tieru. No i nie pokażę wam, jak gram artyleriami, więc po prostu będę musiał wam... Będę robił tylko i wyłącznie niszczyciele czołgów, żeby zdobyć tego Stuga 4. I ten Stug 4 oczywiście ułatwi mi w następnych misjach granie, oczywiście w zdobywaniu następnych czołgów. Ja będę tylko i wyłącznie chyba robił niszczyciele, ewentualnie ciężkie czołgi, bo mam Tigera 1 i ISA 3, więc Więc tak sobie pomyślałem, że może zrobię jednak na te niszczyciele trochę. Bo jeszcze tak się zastanawiałem, czy nie zrobić kobiecej załogi, ale no to trzeba było bardzo długo grać, a ja chcę jak najszybciej zdobyć te czołgi. No i no po prostu muszę... No tutaj, o może jest mała szansa, że mnie tutaj nie wykryje, zniszcząc pojazd. Kurde, tak mi Leopard tutaj, nie chciałem go zabić, tak wyskoczył tutaj, bo chyba zależało mu na tym killu, no to już mu nie będę odbierał. Tak tutaj po kampie trochę, może coś tutaj wyjedzie. Mam już 2 do 1 już jest. Tam daleko przy bazie przeciwnika już pojawiły się dwa czołgi, ale ja poczekam tutaj, ponieważ chcę właśnie wykonać jak najszybciej tą misję. Podjadę trochę jak najbardziej do przodu, bo naprawdę chcę jak najdalszy zasięg mieć, ale nie chcę, żeby nikt mnie wykrył. Jak ta VK36, tak, wyjedzie trochę do przodu i wjedzie w czerwony kwadrat, to wtedy uda mi się ją wykryć i będę mógł ją zabić. Stuk 3 G. Podjadę tutaj pod górkę i może mnie nie wykryje. Aj, ale KW3 teraz walnęło. O, aj, ale oni naprawdę mają takie potężne niektóre działa, że ja po prostu nie nadążam z zabijaniem czołgów. Jak widzicie, wcześniej zabrało mi KW3 i teraz zabrała mi artyleria, więc na razie nie mam szans na zabicie jakiegoś czołgu, żeby mnie nikt nie wykrył. Tam fałka wraca, tylko że ona i tak jest za górą. Kurde, niepotrzebnie tu trochę zjechałem, ale dobra. Tutaj podjadę, o tutaj na takie jakby takie wgłębienie trochę, ja to tak nazwę, ale się tu zsuwam stąd. I trochę jestem tak właśnie, jak widzicie, tak jakby pod kątem, więc będzie mi trochę trudniej atakować, ale będę się oczywiście starał. Musimy chronić bazy, bo tam Su 100 Y, no Su 100 Y i Chi chyba Nu, jeżeli dobrze, tak, Chi Nu, jadą do naszej bazy. No przy bazie jest teoretycznie KW1, KW3, więc będzie mogło trochę tam powalczyć z nimi. Ale ja się zastanawiam, czy tutaj nie pojechać i nie pokampić na tych, co tutaj będą przyjeżdżać pod naszą bazę. Chyba tak też zrobię, bo tu już praktycznie nikt nie wyjeżdża, bo tutaj ta fałka dominuje, tak to nazwę. Teraz nie mogę tu podjechać oczywiście.
Nie no, tak w sumie, dobra już, wszyscy tam no może nie wszyscy, Leopard i VK. No już Leopard zginął. O, już okupują naszą bazę. Może mi się uda stąd uszczelić. Nie no, uszczelić może mi się stąd nie udać. Nie uda mi się może uszczelić stąd właśnie. No to pojechałbym... No mógłbym w sumie pojechać pod bazę wroga, ale ja tutaj chcę coś tu powalczyć. Dlatego ja tu nie robię przybliżeń, bo ja tutaj mam... Kurde, Susto mnie wykryło. Niestety. Więc muszę się wycofać jak najszybciej, oczywiście. Albo nie, stąd jadę, bo jak się wycofam, to on mnie znajdzie i mnie zabije. Więc ja tutaj już zaraz przeładuję, więc będzie się pewnie wychylał. Wykrył mnie, więc na pewno jak go teraz zabiję, to nic mi to nie da. Cieszę się, że jest zniszczony. Jest małe prawdopodobieństwo, że mnie... O, artyleria już mnie tutaj chyba skampiła. Spróbuję KW2, może on mnie jeszcze nie wykrył. I mam kierowcę uszkodzonego, więc mam trochę trudniej. O, chyba mnie nie wykrył. Chyba mnie nie wykrył, powiem szczerze. I całkiem możliwe, że uda mi się wykonać tą misję w końcu. Zniszcz wrogi pojazd, a i użyj siatki maskującej. No, czyli nie trzeba wygrać bitwy, więc bitwa oczywiście jest przegrana, bo mamy dwie artylerie. Oni mają jeszcze dwa ciężkie czołgi, jednego średniego, no i dwa niszczyciele, no i artylerię. Więc nie mamy z nimi szans w tej chwili. No ja tylko mogę czekać na zakończenie bitwy i wykonanie misji. Myślę, że mi się udało. Mam dwa kile, więc na pewno jeden z nich mnie nie wykrył. No E25 raczej nie wykrył, bo on tutaj mnie widział, ale KW2 jest możliwość, że ja się tak szybko wychyliłem i go zabiłem, więc jest taka możliwość, że mnie nie widział. Szybko niszczcie te arty, szybko, szybko. Patrzę tak teraz sobie na te statystyki tutaj. Te statystyki E25. No i oby mi się udało, proszę.
Nie udało się? Wykrył mnie ten KW? A już chciałem tak powiedzieć, że kurczę, pierwsza misja wykonana na odcinku. W odcinku tak jakby na YouTubie. Medal Star. A, bo to jest ten, tak, medal dla artylerii. Dobra, no to musimy niestety jeszcze raz spróbować kogoś zabić, żeby nas nie wykrył. O, siódemki, pięknie, tylko znowu plansza taka, że nie do kampienia po prostu. Ja tutaj oczywiście bitwa spotkaniowa, ja pojadę oczywiście do bazy, taka moja mała tradycja na tej planszy, na tej mapce. Chyba że trochę urozmaicimy trochę tak i pojadę tutaj, zaraz wam pokażę, pojadę mniej więcej tutaj, żeby zaskoczyć ich gdzieś, no i pokampić, no gdzieś pokampić tutaj w tym miasteczku, a potem, o właśnie tu gdzie zaznaczają, i potem strzelać tutaj do gości, którzy tutaj wyjeżdżają. Myślę, że jakość filmików się poprawi, przynajmniej jakość mojego głosu, bo skombinowałem sobie słuchawki z mikrofonem, więc powinny poprawić jakość dźwięku. Już tu wyjeżdża T34. Nietrafiony oczywiście. Tradycyjnie. Może mi się uda go teraz uszczelić. Nieprzebity. No już tu do mnie. Dobra, muszę uciekać stąd, bo zaraz i tak mnie powykrywali. Zaraz mnie poniszczą mnie zaraz. A już mnie zniszczył. Chyba że nie zdąży. No nie. O, udało się, udało się. Raczej. Tak, udało się. Udało się im uciec, więc teraz trochę bardziej będę kampił niż takie jak to kampienie miało miejsce przed chwilą. Już zniszczony T34, zaraz ten typ 58 też padnie. T67, on mnie chyba... Nie no, on nie ma mnie na hita, bo kiedyś mnie właśnie uszkadzał i tak po 40 mi zabierał, więc to jeszcze nie jest zabicie. A on jest za domkiem, ja cię tak się pośpieszyłem trochę.
On mnie chyba nie wykrył, to jest właśnie taki ten, że może go teraz gdzieś załatwię, tutaj jak będzie gdzieś wyjeżdżał. Znaczy, no chyba jakby wyjechał, to i tak by mnie wykrył, bo to jest naprawdę mała długość, jakby to powiedzieć. No już KW1S myślę, że dopełni dzieła. Niestety. Dla mnie niestety. Kierowca uszkodzony. Nie no, chyba go nie będę leczył. W sumie apteczki są teraz w promocji, więc teraz sobie go naprawię. Może to jest według was bezsensowny ruch, no tak jak ten strzał był bezsensowny. Sandemil prawie już zginął, więc aż mnie tak kusi, żeby wyjechać i tak mu szczelić. Kurde, niestety mało brakło. T67 był szybszy. Okupują naszą, znaczy okupują wspólną bazę jakby. Ja pojadę i... A tu nie ma artylerii, więc będzie problem. Aj, niestety nie udało się zabić przeciwnika. Albo po kampie jeszcze tutaj chwilę, powiem szczerze, bo tu jest nawet niezłe miejsce. Ja się nie spodziewałem, że tu takie dobre miejsce. Poczekam, aż ktoś wyjedzie. Właściwie to wszyscy są przeciwnicy prawie przy bazie wspólnej, a to my tutaj tak jesteśmy cofnięci. Tak, nawet wszyscy tam są chyba, więc nikt tutaj nie przyjedzie się wystawić. Więc jadę do miasteczka. No nie, no nie będę strzelał w takiego kogoś jak T29, bo to by było zbyt takie... No już zabili tego T34, a nam głównie z nimi nie ma szans, tak właściwie. Może z tym Stugiem, bo ten Stug tu jedzie chyba dlatego, że wykrył Archera i chce go załatwić, a ja go wykiwam, lekko mówiąc.
A, ale mnie wkurza to, że cały czas mi zabierają jakieś kile. Cały czas mi zabierają. O, Wolverine, pięknie się pojawiły czołgi. Tam, oby mnie nie wykryli, bo jeżeli mnie wykryli, to mamy problem. No, wykryli mnie. Niestety, a nie, to T-29. To i tak bym zginął, bo oni tam jadą od boku. Więc no liczyłem po cichu na to, że uda mi się tego Wolverina ustrzelić, ale on i tak chyba mnie wykrył. No, przegrana bitwa, niestety. Ocena leci w dół. T-67 oczywiście ukradł mi wszystkie jego kile, to praktycznie mi ukradzione. Można tak to lekko powiedzieć, ponieważ no, bardzo łatwo zginął. Można to tak powiedzieć, ponieważ ja atakowałem jakieś czołgi, prawie je zniszczyłem, a tu T-67 wyskakuje i mi odbiera mojego killa potrzebnego do misji. Znowu niewykonana misja, chociaż bardzo dużo zrobiłem w tej bitwie. Tutaj uszkodziłem trochę, powykrywałem, właśnie wykrycie. A bo wiecie co, zrobię teraz jakąś inną misję na innych czołgach, na przykład na ciężkich. Zniszcz wroga. A, to też z tym mam problem lekki, bo tutaj trzeba z dość daleka, znaczy no 100 metrów, ale jak dla mnie tu trzeba z dość z daleka zniszczyć jakiś czołg. Tutaj pobawię się ISem trójką. Mam już odpowiednio dużo kasy, żeby bawić się takimi drogimi sprzętami. Bo przypomnę, że pociski przeciwpancerne do ISA 3 kosztują aż 1000 kredytów, więc to przynajmniej jak na mój na razie budżet jest dużo. Teraz tak przeniosę sobie tutaj statystyki. Powiem wam coś o tym czołgu zaraz, bo go tu znajdę. Dobra. Największym atutem tego oto czołgu jest oczywiście pancerz, no i działo 122 mm. Ja mam aktualnie chyba założone. Tak, zgadza się, mam 122 mm.
Działo ma penetrację 157 z przodu, 217 z boku, po bokach i 61 z tyłu. Szybkostrzelność 4 strzały na minutę. Trochę mało strzałów, więc i drogie pociski, więc trzeba naprawdę oszczędzać. Ja mam tutaj w tym czołgu mam wszystko oczywiście podstawowe, bo ja go kupiłem, no po prostu kupiłem go nawet wczoraj go kupiłem, tak. No i znaczy miałem go już wcześniej, ale kupiłem go wczoraj, odkupiłem go z promocji. Tu właśnie jest takie fajne miejsce, bo jak tam stamtąd jadą czołgi, to właśnie E25 jak to już tak szybko tak spotuje. Kurde, już KW3 rykoszet. Kurde, to szybko nawet tutaj mnie tutaj dopadają powoli. Znaczy no rykoszet, więc nie zadał żadnych obrażeń. Pancerz oczywiście obronił, mój cudowny pancerz. O, i artyleria. Właśnie, muszę uciekać, chociaż mam tak wolny silnik. O, tutaj mam, pięknie mi się tu wystawił. Kurde, jak go wezmę. Nie wierzę, trafiłem w ziemię. W sumie, no, tu było chyba widać tylko wieżę, mogłem nie automatycznie celowanie. W sumie tak zawsze praktycznie robię, jak zdążyliście już zauważyć. Spróbuję go, tu praktycznie nie będzie kill ze 100 metrów, ale to tak... Kurde, rykoszet, a ja tu nie mam... Kurde, ja zapomniałem tutaj zamontować materiały eksploracyjne, to się chyba tak nazywa. I będą teraz mnie walić, bo ja tu bokiem się ustawiłem trochę do nich. Proszę, proszę, jeszcze 13 sekund, już nie ma szans, ale oddam jeden strzał. No i też rykoszet. Beznadziejna bitwa, powiem szczerze. Strasznie nawet beznadziejna. No i co mam tutaj jeszcze do powiedzenia w tej bitwie? No praktycznie nic, bo ja tutaj nic nie zrobiłem. Przyniesie wielkie straty, ogromne, z 10-20 tysięcy taka bitwa. Zapłacę za nią, niestety. No to ostatnią bitwę niszczycielem czołgów E25 zagram w tym odcinku.
Murowanka, murowanka. Niestety ósemki, więc będzie trudniej oczywiście zestrzelić. A nie, tutaj mam niewykryty, tak. No to będzie jeszcze trudniej właśnie kogoś zabić. No chyba, że jakiegoś niszczyciela, który ma zniszczoną gąsienicę, to możliwe. No bitwa spotkaniowa to nie pozostało mi moim zdaniem w tej bitwie nic innego jak jechanie oczywiście do bazy. A witam PL. Stary wróbel nie kłócam. <laughs> Co za masakra. Co za ludzie. Oczywiście pozdrawiam takiego <laughs> gościa, stary wróbel nie kucam. A my jedziemy teraz do bazy. I właśnie Lowa, właśnie muszę nagrać, jak będą serwery testowe dostępne, to właśnie nagram z nim odcinek. Powiem szczerze, bo bardzo fajny czołg, polecam. Jeżeli ktoś ma kupę kasy i chciałby ją wydać na grę, no to polecam. Ja nie mam kupy kasy, więc nie kupię na razie tego Lowa. Mam go na serwerze testowym, bo dostałem tam kupę golda. Taką... No i po prostu nagram z nim odcinek. Nie wiem, dlaczego ta artyleria jest super, nawet jak się jedzie nią do przodu. A on chce chyba tutaj jechać na róg. Ja zakręcę gdzieś do bazy. O, i pięknie. I tutaj mógłbym w sumie kampić na jakichś gości, tak ze 100 metrów tam, na bazę nawet. Mógłbym kampić. Tutaj chcę zobaczyć, gdzie jest baza. O, tu jest, dobra, to będę mniej więcej zorientowany. Są dwie artylerie, oby mnie nie wykryły. Bo wtedy, jeżeli mnie wykryją, no to znowu bitwę straconą mamy. Gram tak właśnie na granicy ryzyka, ale czasami to się naprawdę opłaca, ale czasami to kompletnie się nie opłaca. Zobaczymy, co teraz mi to przyniesie. Zobaczę tak, o, dobra. O, IS-3, T-32, nieszczęsny czołg, którego... Pięknie, pięknie, pięknie. Oczywiście nie trafiłem, jak zwykle w sumie. Aj, nie mógł tam zostać, nie mógł tam zostać, taki. Narszon, pięknie, pięknie. On teraz będzie kampił pewnie tutaj, a nie, jest za górką. No i też go pewnie rozwalą, więc nie ma szans.
Kurde, jest za domkiem. Idealnie tak stanął. Aj, pewnie mnie już wykrył. Aj, z domek. Nienawidzę. Nienawidzę, jak nie trafiam po prostu. Kurde, jeszcze to drzewko, to jeszcze pro. To drzewko jest po prostu na pro miejscu. Okupujemy bazę. Nie wiem, dlaczego tam tyle gości pojechało, jak tam po prostu giną ludzie. <laughs> Ale fałka tam pojechała, więc ona powalczy trochę. Taka fałka. Poczekam, aż coś przyjedzie. O, IS-3 klasztor zwycięstwo, więc może nie przyniesie mi to takich aż wielkaśnych strat. Kurde, nie mogę tak. Aj, brakuje mu, tak mało życia mu zostało. Aj, niestety nie trafiłem oczywiście. Nie wiem, czy widzicie takiego laga, że tutaj linia się unosi w powietrzu. Ciekawie. Aj, aj, aj. Tak szybko stąd jadą, tak pojawiają się, a potem nagle znikają. O, uda się, uda się. Nie, jeszcze 5 życia! Ja nie wierzę, rykoszet, ale i tak mnie chyba już wykrył. Nie wierzę, co się stało? Co się stało? Rykoszet kolejny. Kolejny rykoszet. W dolną płytę. O, przebiłem. Znalazł mnie oczywiście. Cofnę się trochę nawet bardziej. O, już artyleria chciała we mnie strzelować, czy tam Sant Emil. Ja go tak nazywam, to jest jakiś Stuarer Emil czy coś takiego. Ja bo go po prostu nazywam Sant Emil. Się schowam, bo to już wszyscy na razie mi powykrywali, więc ja tutaj się nie będę na razie... A, fajnie, on jest za górką. Poczekam tu chwilę. Chociaż ten T-29 aż się chyba tutaj pali, żeby do mnie tutaj pojechać. A nie, jednak nie. To postoję sobie tutaj chwilę. A nie, bo to już prawie poginęliśmy wszyscy, więc ta bitwa praktycznie jest...
O, nie wierzę. Kolejny raz Sant'Emil mnie walnął. No i tylko ja oczywiście zostałem teraz. Wszyscy już wiedzą, gdzie ja jestem, więc oczywiście mnie tutaj pojadą zniszczyć. Te 29 aż się pali już, tutaj jedzie, żeby mnie... Oj, artyleria, udało mi się. Ty, może obrońcy może mi się uda. Chociaż wątpię, ale dobra. Może się uda uciec, tak zaspotować. Zaspotuj, zaspotuj. Nie, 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 love. Ha! Jedna arta nie trafiła, a Hamul mnie dobił. Ha, ale współczuję takiej artylerii. A co miałem zrobić? Tam pisze takie rzeczy do mnie niemiłe, a ja kończę ten odcinek. Oczywiście zapraszam Was do oglądania następnych odcinków, poprzednich odcinków, subskrybowania, dawania łapek w górę, no i wchodzenia na stronę na Facebooku. I ta strona będzie miała link w opisie. Link będzie w opisie do tej strony, więc serdecznie zapraszam. No i do zobaczenia w następnym odcinku.